Dzień dobry, nazywam się Łukasz i dzisiaj przeprowadzę sondę z uczniami naszego gimnazjum na temat wyborów i życia społecznego. Powiedz, czy według Ciebie warto brać udział w wyborach?
Według mnie warto brać udział w wyborach, ponieważ głosowanie zgodnie z naszymi przekonaniami może mieć pozytywne skutki w naszej przyszłości oraz zagwarantować nam lepsze życie.
Warto, ponieważ możemy głosować na ludzi, którzy naszym zdaniem mogą sprawować władzę w państwie.
Uważam, że tak, ponieważ powinniśmy mieć wpływ na to, kto rządzi naszym krajem, czy miastem, czy choćby kto przewodniczy naszą szkołą.
Owszem, warto, ponieważ możemy wyrazić swoje zdanie.
Pewnie, że warto. Dzięki temu, że my możemy głosować, tak jakby możemy zmieniać nasz kraj. Możemy go zmieniać na lepsze bądź na gorsze.
Tak, ponieważ w ten sposób mamy wpływ na decyzje rządzących i możemy wyrażać swoje opinie.
A dlaczego według Ciebie młodzi ludzie nie biorą udziału w wyborach i w życiu społecznym?
Na pewno jednym z aspektów jest właśnie lenistwo, które to do tego doprowadza, ale również to, że nie wiedzą, jak mają głosować, czy też po co to robić.
Moim zdaniem młodzież w dzisiejszych czasach nie czuje potrzeby głosowania, nie czuje potrzeby chodzenia do urny, a część z nich nie wie nawet, jakie prawa wyborcze przysługują im.
Ponieważ myślą, że politycy dbają tylko o swoje dobra, a nie troszczą się o dobra obywateli.
Ponieważ są zniechęceni, stale są ci sami kandydaci i nie wiedzą, na kogo głosować.
To przez lenistwo. Nie chce im się pójść na wybory, a jedyne co mogą, to narzekać w internecie na obecny rząd i na to wszystko. A tak naprawdę, gdyby oni poszli na wybory, mogłoby być lepiej.
Sądzę, że myślą, że ich jeden głos nic nie da i dlatego nie głosują, a czasami ten jeden głos ma decydującą wagę.
A co według Ciebie możemy zrobić, żeby zachęcić młodych ludzi do brania udziału w życiu społecznym i głosowania w wyborach?
Robić różne transparenty, plakaty, akcje w internecie, takie na popularnych serwisach obecnie, na przykład na Facebooku. Czy zorganizować jakąś kampanię na YouTubie, czy czymś takim.
Powinniśmy ich zachęcać przez media, które są wśród nich popularne, takie jak na przykład internet, telewizja, umieszczać tam ogłoszenia odnośnie obecnych wyborów, ale również w szkołach powinno odbywać się nauczanie dotyczące wyborów i również rodzice powinni być zaangażowani w nauczanie swoich dzieci w domu.
Zapraszać jakichś sławnych ludzi, którzy dawaliby przykład i byliby autorytetami I pokazywaliby, że warto brać udział w wyborach i w życiu społecznym.
Powinno być więcej plakatów, czy też również kampanii reklamowych.
Prowadzić spoty reklamowe ze sławnymi celebrytami. Nowi kandydaci powinni startować do wyborów, a także wprowadzić prelekcje do szkół średnich o wyborach.
Dołączyć do programu rządzących różne oferty dla młodych ludzi, na przykład stypendia, bezpłatne kursy, oferty pracy.
Podsumowując, wszyscy z uczniów sądzą, że warto brać udział w wyborach i życiu społecznym. Ewentualne przemyślenia zostawiam Wam, mówił dla Was Łukasz Karaś.
Damn! Stick 'em, stick 'em, stick 'em, ha ha ha, stick 'em, stick 'em, stick 'em, yeah! Stick 'em, stick 'em, stick 'em, ha ha ha.
Koniec.